Witam cię serdecznie, drogi widzu, na kolejnym wspólnym oglądaniu na kanale Shoteuu. Pamiętaj o tym, żeby zostawić subika, jeżeli e, spodoba ci się oglądanie razem kontentu na YouTubie, e, bo pomaga to po prostu w rozroście kanału, także bardzo ważna sprawa, plus e, lickę też e, bardzo się przyda. A dzisiaj będziemy oglądać kolejny odcinek z prawdziwego Lombardu, e, Suwmiarka. Suwmiarka, suwmiarka, okej, osiemdziesiąty czwarty odcinek, lecimy. Ale pan zaciekawiony życiem takim. Co śpiewa?
Suwmiarka, tak?
Tak, elektroniczna jeszcze.
Co to jest suwmiarka? Co to jest suwmiarka, widzowie?
Nie, nie, musisz wcisnąć.
A.
O, musisz wcisnąć.
A, dobra.
Co, na sprzedaż?
Nie,
Wymierzysz sobie po prostu długość tego. Boże, wiem co to jest, ale jakby po samej nazwie.
zastaw do końca tygodnia.
Taka porządna chyba, co?
Mhm. Tylko że kurka wodna bateria. Przed chwilą działała, a teraz kurka bateria. P***a.
A, to nie włączymy jej.
Nie, no chyba że masz taką baterię, bo tam jest śrubokręcik, żeby odkręcić.
A tu po co jest to U S B?
A żebym ja to wiedział, to zobacz na rysunkach.
Tu nie ma, nie ma akumulatorka czasem?
A może czasami?
Ile za nią dałeś?
U, trochę dałem.
No ile?
sto dziewięćdziesiąt złotych.
What the fuck?
sto dziewięćdziesiąt złotych? Gdzie?
Weź na Allegro, popatrz, to zobaczysz.
A ile potrzebujesz?
Trzy dychy do końca tygodnia.
O kurwa!
No zobacz, już się
To jest pojebane! Za trzy dychy jakiś kurwa sprzęt za dwie stówy. Bierzesz, zostawiasz, żeby trzy dychy dostać.
włączyła.
No widzisz.
To ona ma akumulatorek w sobie.
No. Chyba na to wychodzi.
<laughs> To chłop kupił suwmiarkę za dwie stówy na Allegro i mówi, kurwa, baterie nie działają, zepsuła się, ale lipa. <laughs> Ona z akumulatorem.
Wiesz, jak ślepi, kur-, to tam przy się przygląda, czy, czy tego.
Profesjonalny kosztuje z tysiąc?
No ale sobie normalnie ładujesz.
Co ty gadasz?
O, widzisz. No, a moja, moja już
Albo zajebał z roboty. Też jest takie wyjście, no i se sprawdził na ale, ale drogo.
mięczy, mówi, kurwa, mówi, bo do końca tygodnia, mówi, idę do tego, do, tam do znajomej, to tam znowu parę złotych zarobię. Mówię, kurwa, nie chcę robić długów. Mówię, wiesz doskonale, że musimy jechać do Gorzowa na początku października. Mówię, nie chcę robić długu.
Ale suwmiarkę, żeby ładować się U S B, to pierwszy raz widzę, nie?
<laughs> No bo to jest nowa elektroniczna, nie?
Tu jest śrubokręcik. To jest normalnie bateryjka?
No chyba tak.
Zobacz, z ciekawości. No i jest taka bateryjka.
A ty.
To, to ładujesz?
No
What the fuck? Jak U S B-kiem możesz tą zwykłą, płaską bateryjkę ładować? Pierwszy raz widzę coś takiego.
chyba, no chyba tak. No skoro jest, to chyba się
Mi też się na to przykro patrzy, ale z drugiej strony cholera, większość to żule, no, no cóż, znaczy żule, nie żule, no jednak ludzie tam pracują, no. To też tak bardzo ogólnikowo powiedziane żule, no, no ale ludzie z nałogami, tak.
się ładuje to. Jak tam jest wejście U S B, mówisz?
No jest, jest.
No to to chyba wychodzi na to, że to, y, przez U S B baterię ładuje. <laughs> Kurwa, wynalazki robią teraz.
Dobra, nieważne, z trzy dyszki mogę ci pożyczyć.
No dobra, dobra, nie ma problemu.
Ale to też jaki, patrzcie, papierologia tylko na to, żeby na parę dni trzy dyszki pożyczyć i on z tego ugra, no niech będzie kurwa dwadzieścia procent, to jest sześć złotych. Może, może trzy, bo myślę, że dwadzieścia nawet nie. Pojebane to jest.
I dalej na czerwono się świecisz. Nie pamiętasz, co tam było.
Nie. Nie pamiętam. Powiem ci szczerze, że nie pamiętam. To tak dawno temu było, że kurka. Ja dobrze nie, dobrze nie pamiętam, co było tydzień temu.
Suwmiarka przez U otwarte czy zamknięte?
S, U, W, U, W, U zamknięte.
Zamknięte?
Mhm.
Na pewno?
Mhm. No tam jak napiszesz, tak będzie. Czy przez U otwarte, czy przez zamknięte,
A że suwmiarka przez U zamknięte? <laughs> No tak.
to jeden, jeden grzyb.
Do kiedy?
Do końca
Nie oszukujmy się, nie każdemu się w życiu może udać, jednakże taki pan Żul jest szczęśliwy, bo może się najebać, a klasa średnia żyje od jednego do jednego, no to tak to.
tygodnia. Zrób, no do soboty zrób.
No to na tydzień. trzydzieści złotych, tak?
Tak, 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 do soboty. No wiesz, może być, może być, że będzie wcześniej odebrane, nie? Bo to człowiek, człowiek dzisiaj,
Jak ktoś odda na zastaw i odbierze za pięć dni, to potrafi zrobić dwa trzy złote. I ja pierdolę, to przecież tyle na papier wydasz i na tłuszcz do drukarki, żeby to wdrukować.
dzisiaj nie ma, a jutro czy pojutrze już może mieć z powrotem, nie?
Może tak być.
No, ja to się nie mogę opędzić, no kurka woda. Nieraz to dzisiaj do mnie klient wydzwania, już kurka woda nie pamiętam, chyba z sześć razy.
Ale od czego pędzić?
Yy, no, od telefonu od niego.
A co on chce?
Podejrzewam, że wiesz, on dziadek i ma
No.
Dante, dziękuję za siedemnasty.
te baloty na łąkach.
A żeby pomóc.
Żeby pomóc wkuliwać te baloty, no ale weź się zrywać, kurwa, baloty po trzysta kilo.
No ale kasa jakaś zawsze to, nie? Co?
Przestań.
Słaba kasa?
Proszę cię bardzo. Kartki, metki się drukują. Wszystko widzę, masz pod ręką.
Elektroniczna.
No a jak? Jakbyś miał to ręcznie wszystko drukować.
A suwmiarka przez U otwarte.
C, U, W. Jeden, jeden grzyb. Czy tak, czy tak. Tak, czy tak, to jest jeden grzyb, powiem ci.
Ważne, że wiadomo, o co chodzi, nie?
Tak, wiadomo o co chodzi. No, dobra, dzięki.
No, narka.
No.
trzy złote zarabia jeszcze podatek. No tak, no podatek. <laughs> Pierdolę.
A co to w ogóle jest?
Będeczka?
Co to jest?
Oni to wydaje mi się, że częściej zarabiają nie na pożyczce samej, ale jak ktoś zapomni odebrać albo coś, no to wtedy sprzedają ten sprzęt i to jest jedyna ta prowizja, na której zarabiają.
No,
Deskorolka.
Hoverboard.
no teraz sezon to akurat jest, a ja nie mogę.
Sezon się kończy teraz.
Nie, jeszcze.
Nie, to nie jest hoverboard. Jak się nazywa ta, co ruszasz tak przód, tył, przód, tył?
Jeszcze dwa miesiące wytrzyma.
A, to taka, że...
No, pracująca, elegancka. A już musi być fachowiec na nią, nie?
Pan na niej jeździł?
Nie, nie mogłem. Nie, bo Znajomy.
A kto? A znajomy wie, że na sprzedaż to idzie?
Nie, on mi dał
Zapomnij, jak zajebana i cieszę się, że no to też, to też.
gratis. Dostałem za, za współpracę, nie?
A, za współpracę.
No, w ramach, no. Ja mówię, no elegancka jest, no to ja nie pojedę, bo jak no, noga, biodro boli.
Zaobserwuję też, że Lombard może sprzedać rzeczy nowe, jak jest nowe? X D.
Siądę, nie spróbuję nawet.
Ale to, a ja nie rozumiem, na chuj kurwa nowe rzeczy, które są zapakowane stricte, wpierdalać do lombardu. No dobra, potrzebujesz na już pieniędzy, nie? A nie mogą na przykład jak biorą do lombardu i sprzedają im jakąś rzecz. Sprzedają, nie pod zastaw, tylko sprzedanka. To oni nie mogą tego na Allegro opierdolić normalnie? Nie jako lombard, tylko jako yy, fizyczna osoba?
Zobaczę, czy to jest coś warte, ale wydaje mi się, że, że może być ciężko.
Jest, jest. Zajebiście, nie? No, to pójdzie od razu.
Kiedyś taką mieliśmy jedną deskorolkę, to leżało to chyba u nas dwa lata i się nie, nie mogło sprzedać.
O kurde, ja myślałem, że to jest popyt. Ja
Na to nie, bo to jest... Kiedyś to chyba było modne, nie wiem jak teraz.
trochę...
Jak ona się w ogóle nazywa?
Mówię, nie chciałem iść tam koło Orła, mówię tam, bo tam jeżdżą, nie? To może no kto byś, może, może ktoś by chapnął, nie?
Kto tam jeździ? Wave? Waveboard.
No.
To jest chyba coś takiego.
Do lepszego fachowca musi być. To
No, dwadzieścia trzy złote używana. dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia
Powiedz mi stary, dlaczego ludzie sprzedają nowe telefony z sieci, bo dostali do umowy?
dziewięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści,
tak nisko?
Znaczy no dostają za złotówkę i opierdalają za dwie stówki, nie?
trzydzieści jeden, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć.
Ale to jest, no w sumie jak dostajesz to za złotówkę, to automatycznie jesteś właścicielem, nie?
Jest tego tyle. No mówię, my kiedyś mieliśmy i to nie chciało w ogóle zejść.
Tak?
Nie ma sensu, żebym ja da, dał panu za to dziesięć złotych i to będzie mi leżało, nie?
A ja
To chyba lepiej komuś oddać.
to dwadzieścia złotych da pan?
Jak?
dwadzieścia?
No nie, no nie ma szans.
Tylko dziesięć?
Znaczy no, jakbym miał tak suger- sugerować się tą ceną, no to z dziesięć złotych bym dał, ale mówię, że to nie ma sensu, bo jak ja dam dychę, to będzie leżało i sprzedam to za piętnaście. To szkoda miejsca tylko, a my mamy tyle towaru.
Nie, nie.
Także nie będę tym zainteresowany. Tym bardziej, że widać, że to używane już, kurczę.
Używano, używano. No, to daj pan dychę.
Nie ma szans.
Nie ma?
Nie, no bo to mówię, no kiedyś
Kurwa, za dziesięć złotych to ja bym sobie to wziął dla beki. To nawet kurwa, za dziesięć złotych nawet pół paczki fajek nie kupisz. To ja, no nie, no pół paczki akurat fajek kupisz. Ja bym sobie się wyjebał dwa razy i później nawet do śmietnika wypierdolił, jakimś dzieciakowi dał.
to mieliśmy i przerabiałem już ten temat.
A ja myślałem, że choć tyle, tyle lat leży, nie mówię, a zdecyduję się to bez roboty. To dobra, coś innego przyniosę.
Chłop tu pewnie kurwa na autobus wydał połowę tego.
A co pan ma jeszcze na sprzedaż?
A to w kartonie to jest nieużywane jeszcze.
Ale co takiego?
To jest otwierane chyba ten bramę taką.
Bramę?
Na pilota chyba tam, tam jest
A, ten siłownik, ten taki yy, mechanizm do bram automatycznych.
takie chyba coś, no coś tam, no jest coś chyba takie coś.
No ale jak to sprawdzić, czy działa?
A to, no, to, to nowe, nie, nie, no w kartonie mam, no, no,
Nowe, nieotwierane. No to musiałbym to zobaczyć, nie?
no, telefon jeszcze mam. Dobra, to przyniosę ten.
Ten zamk. Zobaczy pan jak to, nie? Bo w kartonie, bo w kartonie jest, nie?
No dobra, no zobaczymy. Zobaczymy.
Dobra, idę, tam to przyniosę, zobaczy pan tam, nie? Drugą rzecz.
No dobra.
No.
A ile ja mówiłem za tamten?
trzysta pięćdziesiąt.
trzysta pięćdziesiąt.
Tego przy Xiaomi.
A on jest jeszcze w ogóle?
No ten, no co tu stoi? Bo tam ten
Ktoś tu okroi kumpla, ta do garażu się wpierdolił do kumpla.
sam, co ma za, za pięćset, to on czym się, to jest taki sam pojemność? Nie. Pamięć?
No ale jak zajebany, to by z bramy wykręcił.
Yy, o pamięć.
No.
A choć znowu ktoś próbował sobie zamontować.
Tu jest sto dwadzieścia osiem i tu też jest sto dwadzieścia osiem. Tylko że ten...
Ten jest chiński, no.
Mm, o
Motko, ale ba waskularyzację dziwną pani. Ja pierdolę. Na takiej chudej rączce taka kurwa żyła gigantyczna.
chiński.
No, z Chin.
Tutaj ma takie na pęknięcie na dole, nie wiem czy widziałaś. Dlatego też jest ta cena już zaniżona.
Cześć Pysia, cześć.
Tu na aparacie pomówisz?
No.
Aha, a tu to mi...
Ale nie wiem czy to tam coś przez... Odpal sobie zresztą, zobacz.
Bo mi chodzi też no, pojemność i aparat i głośnik technicznie.
Aparat dział, dział. No weź odpal, yy, zobacz.
No, włącza się.
Aparat tam jak ja sprawdzałem, wszystko było ok. Głośnik wszystko działa. sto dwadzieścia osiem giga pamięci i sześć giga RAM.
Dziękuję za dziewiętnasty miesiąc.
To chyba wystarczy. <clears throat> Czy nie?
Dino Dance.
Wystarczy, wystarczy.
No. A to jest to samo. Tylko że to jest Samsung, dlatego jest droższy. No, ale to bez różnicy. Czy Xiaomi, czy Samsung. No i za tego trzysta pięćdziesiąt mógłbym zrobić.
Mhm.
Spójrz, ile ktoś zapłacił za niego. Tu jest paragon wydrukowany. tysiąc dwieście złotych. Kiedy to było? Trzy lata temu. <laughs>
Mhm. No i go wezmę.
Czyli robimy tak, trzysta pięćdziesiąt.
No, a tam do chaty jutro doniosę.
A i dyszkę jutro mi doniesiesz.
No.
No dobra, no może być.
Dobra, z telefonu to jak jest, nie wiem. Udręka jakaś momentami. Ani zadzwonić, nic.
Ciężko bez telefonu.
No, bynajmniej dla mnie ciężko.
Takie czasy. To zapakować go tu z powrotem?
Mhm. Mój mały też bajki ogląda, bo
No i pewnie zaraz mu spadnie i, i się zbije, nie?
I po telefonku.
już takiej zdolności to nie ma.
Nie?
Ja o tym, o Oliwierze, tym czterolatku moim. Ten dwulatek mój to tak, on wszystkim rzuca.
Aha.
Zabawkami wszystkim o ścianę wali.
No właśnie.
On w takim, nie wiem, jakiś wieku, że wszystkim rzuca.
To masz telefonik. Tu już ci daję paragonik.
Mhm.
I nie musisz mi już nic przynosić.
Ja ucieszona. No a tym teraz robię, to sobie dorywczą tego. W Chińczyku na towarze.
W Chińczyku?
No, na towarze siedzę.
A, Kozanetto. A, ten Chińczyk jeszcze tam istnieje? Ja zapomniałem w ogóle.
Hmm? No?
Ci to mają historię też, kurwa, bo oni to na jakiejś wiosce prowadzą, nie? Ten Lombard. Ci ludzie tak przychodzą, tu w Chińczyku dorabiam, to coś tam.
Robią, robią. No kiedyś, z...
Znaczy w jakiejś wiosce, w jakimś mniejszym miasteczku, nie?
niecały z miesiąc temu byłam, mówiłam, że ten, chciałabym do, tam do reszty sobie dorabiać na towarze, bo wiadomo, że na kasę nowych nie ludzi nie biorę.
To jest centrum Warszawy? Co ty gadasz?
A co to znaczy na towarze?
Rozkładasz towar.
Nie spodziewałbym się.
Rozkładasz i robisz te ceny, tam przypinasz, nie? I rozwieszasz.
Aha, aha. No to dobrze.
I tam od dziewiątej trzydzieści do osiemnastej półtora stówy.
No ale jak na dorywczą pracę.
Tak, w domu siedzę z maluchami, tak siedzę. A na razie żarty w domu też jestem, to ja sobie mogę dorabiać.
No i prawidłowo, prawidłowo.
No. Też, też jestem tego zdania. Zawsze gdzieś mogę sobie wyjść, pogadać.
No raczej, no w, dom, w domu jakby tak człowiek miał siedzieć, to na,
To jest Drezdenko? Czyli wioska jakaś. dziesięć tysięcy mieszkańców w tym Lombardzie.
na głowę by dostał, nie?
No.
Jeszcze nic nie robić, to już w ogóle.
A ładowarki już najbyś z niego nie miał, nie? Czy takiego?
No jest tam przecież.
A jest wszystko?
Jest?
Nawet nie wiem.
Jest.
Ja się później obudzę w domu.
Jest, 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 musi być.
Czemu ona jak, jak Leosia z Rosji wygląda?
No jest.
No, dziękuję ci bardzo.
Jak Leosia z Polski, pozdro.
Proszę bardzo. Co to w ogóle jest?
No nie wiem, pan się zna, lepiej.
To nie wiadomo, co to jest. Motorola?
Pozdro, nowe, niewypakowane. Nowe, nowe. <laughs> Ujebane, kurwa, pootwierane wszystko. Nowiutkie. Co to jest, kurwa?
Nie wiemy, co to jest.
Czy to jest telefon stacjonarny z Motorola jakiś stary w chuj?
Nie wiem, do otwierania bramy czy...
Dla kolekcjonera, bez baterii, ładowarka w zestawie. Mm. Wystawione w licy- wystawiono w licytacji za sto pięć, od stu pięćdziesięciu złotych. Nikt nie licytował. W dwa tysiące osiemnastym roku. To jest jakaś telefonia komórkowa.
No.
To stary sprzęt. Teraz może rzeczywiście dla kolekcjonerów.
To jest, kurwa, telefon stacjonarny jakiś. Albo domofon.
Tym też nie będę zainteresowany. Nawet tego nie sprawdzimy, czy to działa, nie?
Kurde, no, no nie, nie, nie wiem. Nie, bo to nie, nieużywane, nie?
No jak nie używamy?
Ja pi... No nie, <laughs> nieużywane! Totalnie nieużywane! Stary, nówka sztuka, niech mi chuj. <laughs>
Nie, nie.
Pan tego nie, pan nie używał.
Nie, ja nie, na pewno.
No ale kiedyś to było używane. sto lat temu.
No, staro to antyk.
Ja pierdolę.
Tym nie będę zainteresowany.
Kurde, to mam pecha.
A tu już jakaś antena jest. A włożę to.
No nie, dobrze, tak. Nic nie poszło. Narty jeszcze mam, Alpinie.
Nie, narty to...
Ciężko to nie.
Narty też ciężki temat.
No tak nic nie mam takiego. To tylko tak mi zalegało, to już kupy czasu leży.
I będzie dalej zalega-, zalegać.
No właśnie. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Pozwolił, pozwolił, no. Mówi, że nie ma problemu.
A one były przymierzane, czy coś takiego?
Nic, kompletnie nic, bo to ojciec z pracy dostał i, i on ich nie używa po
Treki?
Ale cztery pary?
prostu. No, no co roku nowa, nie? Dajmy na to.
A.
No. A one, one w piwnicy leżały i...
To czterdzieści pięć rozmiar każde.
No, czterdzieści sześć są jedno.
Jedne są dłuższe takie. Chyba.
Kurwa, co za fryzura, matko boska.
Tu masz drugą.
No, moment, ja tylko sobie zobaczę, jak to cenowo wygląda.
No dobra, no, bo są trzy różne firmy, nie?
A, to jest, to są dwie te same, tak?
No, dwie, tu jest trzecia inna i tu jest
Takie buty techniczne, to one będą w chuj hajsu warte.
O, ci tak wyłożę i po kolei możesz.
dwieście trzydzieści złotych.
Nowe.
Nowe.
A my uznamy je jako...
Jako powystawowe.
O, dobra.
A że buty my jako Lombard jak sprzedajemy, to ciężki temat, bo miałem już firmy takie też droższe i to zazwyczaj leży długo, więc za taką parę ja mógłbym dać, ale maks pięć dych.
No. Hmm.
Czyli za te dwie na przykład już była stuwa,
Kurwa, to wystawić to w pizdu na Allegro, a nie do Lombardu.
nie?
Siedem.
Zobaczymy dalej zaraz.
Dobra.
I to jest ten sam rozmiar i też nówki nieużywane.
Mhm.
Ja swojej dobrej firmy właśnie kupię za dwieście trzydzieści.
Fajne, nie? Nawet do kościoła by się nadały. <laughs> Kto by wiedział, że blacha jest w tym, nie?
No nie, no widać, że nowe.
Nie chcę sobie zostawić?
Gdzie? Na ten rower. Musiał waty napchać.
To cóż to?
Wiesz, może były
Gdyby jeszcze ci ocieplane były, to kurwa na zimę jak znalazł, bez kapy.
W tych już ktoś się przeszedł.
przymierzone tylko. No. No ale metki są, wszystko jest. Gdzie na grzyby? Mówię.
Na grzybach ktoś był w nich?
Nie!
Żartuję.
Tata może je tylko przymierzył i...
W sumie to takie... Akurat na zimę, nie? Chyba to są jakieś robocze bardziej.
No, takie no. Mhm. Tata ten, maszynista to wtory bardziej takie, nie?
A za to jak łóżko kopać leżącego, to nie będzie co zbierać, a to fakt.
Te w kolei dostawał? Nie, tutaj nie ma.
A ja je widziałem.
Snowwolf, dziękuję serdecznie za trzeci miesiąc. Cześć widzu.
Jak patrzyliśmy.
No, no ja po, ja po kodzie sobie szukam po prostu.
Aha. A to nie wiedziałem, że kodem.
No, te sto siedemnaście złotych.
No, no to co, z ile zrobisz za nie?
Były założone.
No.
To te sobie odpuścimy raczej.
Tak?
No, nie ma sensu, nie?
No dobra, no.
No bo ja tu nie będę jakieś dwadzieścia trzydzieści złotych się bawił.
No, no.
Nie ma sensu. Zaraz zobaczymy jeszcze.
Dobra. No dobra. No.
Kurwa, te to wyglądają jak te wszystkie tracksuitowe buty i tak dalej. Przecież jak jakieś kurwa szpanery by w tym chodziły, to rozumiesz, bez problemu. dwadzieścia ziko za takie buty, nie? To jest pojebane, jakie oni mają ceny w tych lombardach. No bo używane i on to pewnie sprzeda za trzy cztery dychy.
Tak to w ogóle jakieś.
Ocieplane, nie?
Kurwa, ja się boję, że przez oglądanie tego lombardu będę miał kolejną manię oglądania yy, przecen w lombardach, nie?
No, o i tu widać, że nówki, nie?
Czasami takie rzeczy lecą za takie pieniądze.
Dobra, zobaczymy te.
Bo te, co mi oddałeś, to ja za trzysta pięćdziesiąt dziewięć je widziałem.
Nie, no sto siedemnaście.
Tak?
No.
No widzisz, to może ja jakoś źle patrzyłem.
Te sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
Te.
Mhm. No, czyli za te z pięć dych też można byłoby dać.
A tamte dwie za siedem? Dwa razy siedem raz pięć i... Tak?
Ile nam wychodzi?
czternaście, dwieście, sto dziewięć.
No to nie pasuje, to sto dziewięćdziesiąt, to zrobimy sto
Kurwa, pojebane. sto dziewięćdziesiąt złotych za trzy pary butów.
siedemdziesiąt, o, za wszystkie trzy pary.
No dobra.
Pasuje?
No, może być.
Dowód będzie, będę potrzebował.
Elektroniczny.
Może być. A pan był już u nas?
Mm, kierownicę braliśmy.
A, ale myślę, że sprzeda-, sprzedaż.
Pojebane.
Nie. Kupno. Bo mamy takie duże blaty od stołów. Szklane.
Uuu.
A bez nóg.
No, ale bez nóg. <laughs>
No ale kurczę, ciężki temat, nie? Gdzieś to, gdzieś to wcisnąć by trzeba było.
Ciężko nogi dobrać do niego.
Pasuje na typową klientkę pani, mówisz?
Jakby na sprzedaż, też żeby nie uszkodzić. Później w razie co, żeby wysłać. No to też, to nie jest tak hop siup, nie?
No, no. Bo to one oryginalnie zapakowane. Nówki, nie? Po prostu.
Ale w kartonach?
Mhm.
A czemu ciężko nogi dobrać?
Bo tam rozmiar gwintu.
Nietypowe jakieś.
No.
O, czyli dlatego ktoś pewnie to sprzedaje.
Gdzieś by się znalazła, bo szukać jej.
Dobra, to dziękujemy.
Dzięki również.
Dzięki. Na razie.
Na razie.
Kurwa, ja chcę jeszcze jeden. Ja pierdolę. Dobra, y, memy zrobimy później, widzowie. Znaczy dzisiaj, ale trochę później.